Dzisiaj obejrzymy gole z dwóch meczów Widzewa z A K S-em S M S-em Łódź oraz meczu Centralnej Ligi Juniorów w kategorii U piętnaście przeciwko Escoli Varsovia. W kategorii U szesnaście Widzew wygrał z A K S S M S cztery do jednego. Dwa pierwsze gole dla swojej drużyny strzelił Milczarek po dwóch uderzeniach z dystansu z około szesnastego metra. Asysty przy tym zaliczali Łukasik oraz Zając. Trzecia bramka to efekt wysokiego pressingu drużyny w czerwonych koszulkach, akcja pod polem karnym przeciwnika i gol Zająca. Nie udało się Widzewiakom zakończyć tego meczu bez straty bramki. Po kontrze gości i świetnym wykończeniu akcji Widzew wygrywał już tylko trzy do jednego. Jednak po golu Łukasika na cztery do jednego dla Widzewa było już po tym meczu i takim właśnie wynikiem zakończyło się to spotkanie. W meczu tych samych klubów w kategorii U dziewiętnaście Widzew znów pokonał cztery do jednego swoich rywali z A K S S M S Łódź. Po odbiorze piłki na połowie przeciwnika Widzewiacy wyprowadzili szybką akcję i Gołda wykończył tę sytuację, strzelając gola na jeden zero dla Widzewa. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego i zamieszaniu w polu bramkowym goście wyrównali rezultat spotkania na jeden do jednego. Gol na dwa do jednego to znowu dobre ustawienie drużyny Widzewa w środkowej strefie, odbiór piłki, podanie prostopadłe i strzał Damiana Związka pod interweniującym bramkarzem. Było już dwa do jednego dla Widzewa. Druga połowa i dośrodkowanie z rzutu rożnego, tym razem w wykonaniu czerwono-biało-czerwonych, gol z głowy Szcześniaka. trzy do jednego dla Widzewa. Czwarta bramka Widzewa to przytomne wyprowadzenie akcji przez bramkarza Marcela Buczkowskiego do Kacpra Kalińskiego, prostopadłe podanie i świetne zagranie Damiana Związka do zdobywcy ostatniej bramki Mateusza Saganiaka. cztery do jednego. Dzięki pewnemu zwycięstwu nad A K S-em S M S-em Łódź młodzi widzewiacy zwiększyli do dwunastu punktów swoją przewagę w pierwszej lidze wojewódzkiej. Inaczej wygląda sytuacja w Centralnej Lidze Juniorów U piętnaście, gdzie widzewiacy wciąż szukają pierwszych punktów w tych rozgrywkach. Nie udało im się to niestety we wtorkowym meczu z zespołem Escoli Varsovia. Goście objęli prowadzenie w piętnastej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. dziewięć minut później drużyna Escoli prowadziła już dwa do zera po strzale z dystansu Myszkowskiego.
trzydziesta czwarta minuta to kolejny stały fragment gry i kolejny gol dla gości. Tym razem drogę do bramki Widzewa znalazł Smolarczyk. Widzew próbował atakować głównie skrzydłami i po jednej z takich akcji widzewiacy zmniejszyli straty. Dawid Musialski dobrze znalazł się w polu karnym i dobił strzał Kacpra Dębowskiego. Było już jeden do trzech. Ostatnie dwa gole strzelali już tylko zawodnicy Escoli. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Igor Człapski podwyższył prowadzenie na cztery do jednego po ładnym kontrataku całej drużyny, a wynik meczu w sześćdziesiątej szóstej minucie ustalił Jakub Kolo. W Centralnej Lidze Juniorów Widzew pozostaje wciąż bez punktów.